Witam Was w odcinkach Lego Star Wars. Tutaj mamy taki mały zestawiczek, ale jest spoko. Tutaj są takie dwa droidy, takie nowsze, no o. Na podstawce, bo się ciągle wywalały. Tutaj mamy, chwilę, jak on miał? RCE, Trooper, czy coś w tym stylu. Tak co on. No, trochę fajnie wygląda, trochę nie. Nie wiem, jak wam się to podoba. <clears throat> Tutaj mamy takiego snajpera. Też trochę fajnie. O, tak wyglądają. O, bez kasku tak wyglądają. No i takie same są ogólnie bez kasku, ale mówię, te zestawy, <clears throat> no są takie, no. Tutaj jest działo z takim, no, strytkiem. O. Chwila, nie wiem, zeluję. Kurde. Chwila. Kurde. Dobra, kiedy indziej wam to pokażę. Przyszedł tutaj mój kuzyn. Chwileczkę. No dobrze, teraz kuzyn będzie nagrywał. Tutaj ich poustawiałem, była mała przerwa. Teraz powiem tak, trochę więcej o zestawie. Tutaj mamy no, akcję, jaka tu się ogólnie dzieje. Tutaj również. Tutaj jest pokazane, że to działo może skręcać. O, pokażę wam. Tak w dół i w górę strzela. Tutaj już wam mówiłem, że znów się wrócili. Byś to pokazać. Aha. No ogólnie
Numer zestawu.
Numer zestawu to 9488.
Od 6 do 12 lat.
No tak. Chwila. Jeszcze. Mi się ten zestaw ogólnie podoba. Może małe, ale drogie, ale są no droższe.
I głupsze nawet.
No i czasami nawet głupsze, ale nie wszystkie. <clears throat> Tutaj mamy, jak wam mówiłem o tych droidach. Pokażę wam teraz, jak wygląda bez podstawy. Tutaj u mojego kolegi to mogło ruszać nogami, bo były te żółte. Tutaj mam te droidy.
Takie inne, no, nowsze.
Takiej nowszej serii, no. O.
Na razie nie mam żadnego Jedi, no ale raczej będzie w następującym czasie. Łukasz, weź trochę przesuń to, bo trochę jest ciemno.
Ale na kanale mojego kuzyna.
No tak. Jakiś Błazenus, Serenus, tam nie wiem jaki. Tutaj kosztowało to no 64 zł. No już nie pamiętam tam groszy, ale mniejsza o to.
A tutaj tak szybko
I w następnych odcinkach jeszcze wam pokażemy takie platformy i zrobiliśmy jeszcze jeden taki czołg na droidów, właściwie taką też platformę.
Tak szybko pokażemy.
Statek, no i dobra, później wam za chwilę.
Ale to za chwilę będzie, za 5 sekund nawet.
Tutaj taki, no platforma taka dla droidów, tam obok statek kosmiczny, no i tam jeszcze jest taka największa platforma, co widzieliście z tymi czerwonymi.
Zlagowało się.
Jeszcze jest taki jakby balkon, czy też taka platforma.
No, taka podkładka na droidy, żeby tam strzelały.
No. Pokażę wam teraz trochę lepiej, jak to strzela, bo kuzyn trzyma ten. O, zobacz.
Tylko Kuba, musisz się posunąć, żeby to było widać.
O.
Najlepiej to przy oknie zrobić.
Dobra, tutaj.